Dzień dobry, dzisiaj w naszym studio gościmy Jacka Wilantewicza, założyciela Ziębickiej Grupy Teatralnej oraz Stajni Metamorficznej. Witam, Jacku.
Dzień dobry, witam.
Jacku, półtora roku dość mocno działasz w okolicy pod względem występów. Opowiedz o, o swoich dokonaniach w ostatnim czasie.
To może zacznę od tego, co właśnie jest aktualne najbardziej. Wróciliśmy z festiwalu w Horyńcu Zdroju ze wspaniałą nagrodą, tutaj stojącą, Srebrny Róg Myśliwski Króla Jana. Chcieliśmy się troszeczkę tym pochwalić, przedstawić, troszeczkę opowiedzieć o festiwalu, powiedzieć, co się tam wydarzyło. Właśnie z Ziębicką Grupą Teatralną, którą prowadzę, prowadzimy z Tamarą Jelczaninową. Pierwszy festiwal i od razu taka wysoka nagroda, więc jesteśmy, cały zespół zresztą, mówię tutaj w imieniu wszystkich, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że tak się nam powiodło po prostu tam.
Duża była konkurencja?
No, dwanaście zespołów z całej Polski, jeden zespół z zagranicy, ze Słowacji. Wiele wspaniałych, dobrych spektakli, interesujących propozycji teatralnych, również e, takich już znajomych twarzy się trochę pojawiło, które tutaj zapraszaliśmy do nas, do, e, na festiwal nasz rodzimy już e, w stajni metamorficznej, którą organizujemy Wieczór Metamorficzny.
Bo rozumiem, że to wszystko było w teatrze zachowane jakby tutaj w teatrze offowym.
Tak, więc ta konkurencja, z którą mogliśmy się zmierzyć, to są oczywiście teatry offowe, teatry amatorskie, ale działające już, mające swoją historię. Ten festiwal w Horyńcu też ma już swoją długą tradycję. Jest czterdziesta czwarta edycja, jest czterdzieści cztery lata minęły. <clears throat> I tak samo teatry, które przyjeżdżają na ten festiwal, które odwiedzają Horyniec, to są często stali już jakby bywalcy. Na przykład Teatr Wojtka Kowalskiego zaprzyjaźniony z nami, który po raz kolejny też otrzymał nagrodę. Więc niektóre teatry przyjeżdżają tam już od dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, bardzo doświadczone zespoły, bardzo doświadczeni artyści, więc konkurencja naprawdę wysoka, poziom wysoki. No i mieliśmy tą, tą przyjemność zagrać. Już samo to, że zakwalifikowaliśmy się do tego konkursu, to, to, to jest wyróżnienie, że wśród, znaleźliśmy się w gronie tych dwunastu teatrów.
No i potem oczywiście wspaniałe jury nas oceniało.
Właśnie kto was oceniał?
W tym roku oceniał pan Mikołaj Grabowski, pani Dominika Ostałowska i pan Łukasz Drewniak. Myślę, że dla świata teatru to są nazwiska znane.
To było na pewno ciekawe doświadczenie, taki, taki konkurs, który trwał kilka dni, z tego co wspomniałeś.
Spędziliśmy cztery dni w Horyńcu. Cztery dni festiwalowe, cztery dni oglądania spektakli, rozmów, dyskusji, spotkań, wielka gala na koniec, rozdanie nagród. To był pierwszy nasz taki wyjazd z Ziębicką Grupą Teatralną. Wcześniej te ogólnopolskie spotkania teatralne, które my organizujemy u nas w Nowinie, w Teatrze Stajni Metamorficznej, więc to był taki drugi festiwal, powiedzmy, ale taki konkursowy pierwszy na wyjeździe. No i rzeczywiście pierwszy spektakl, który zrobiliśmy razem, więc pierwszy tytuł Zwierciadło Kwiatu. Trzecie, trzecie i czwarte granie, bo zagraliśmy w Horyńcu dwukrotnie. Raz dla jury i raz dla publiczności, gdzie ten pokaz dla publiczności był biletowany również. I od razu tak się udało, że, że się to spodobało. Później dyskusje były dosyć jeszcze podczas powrotu w busie, ale również na naszych zajęciach, które już odby- odbyliśmy, że, że wszystko działo się bardzo szybko, bardzo intensywnie, wiele wrażeń. No i też zespół twierdzi, że jest gotowy dalej do, kolej- do, do pracy nad nowym spektaklem po prostu.
Przed kim się lepiej gra? Przed jury czy przed publicznością?
Oj, myślę, że, że już ten drugi raz, kiedy graliśmy przed publicznością, to był dużo, dużo luźniejszy. Więcej było pewności w nas, a przed jury to jednak czujemy, że jesteśmy oceniani, że startujemy w konkursie, więc no to trudniej.
Jacek, jesteś założycielem, jak już powiedzieliśmy wcześniej, zarówno Ziębickiej Grupy Teatralnej oraz prowadzisz Stajnię Metamorficzną. Powiedz, czy ciężko połączyć te dwa elementy e, twojej działalności?
O, w ogóle jest, tego jest dużo więcej, bo poza Ziębicką Grupą Teatralną i Teatrem Stajni Metamorficznej, który tworzę razem z, z moją partnerką Tamarą, e, gdzie prowadzimy ośrodek e, sztuk performatywnych w Nowinie. E, to jest cała administracja, wszystko, co za tym idzie, Fundacja Studio dwadzieścia siedem, którą prowadzimy wspólnie, ale również prowadzimy zespół w Strzelinie, Teatr Grot, to też mniej więcej od roku, gdzie robimy też kolejne spektakle. Więc wszystko to razem ruszyło w podobnym czasie. Dodatkowo jeszcze prowadzimy zajęcia z dziećmi, prowadzimy zajęcia z młodzieżą w szkole.
w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Ziębicach, a także w Strzelińskim Uniwersytecie Dziecięcym, więc no jest tego trochę i muszę powiedzieć, że jest to pogodzić o tyle łatwo, że to jest ta sama działalność, czyli cały czas zajmujemy się teatrem, cały czas zajmujemy się prowadzeniem grup, prowadzeniem zespołów, więc y, oczywiście materiał jest różny i trzeba dużo, dużą kreatywnością się wykazać, żeby wynajdować różne pomysły, czego zawsze mamy dużo, ale
No ale jednak zarządzasz różnymi ludźmi, tak? Jakby tak. Każda grupa ma pewno, na pewno inną specyfikę, inny charakter i, i to są zawsze inna grupa ludzi. Powiedzieliśmy już o waszych, twoich sukcesach albo całej Ziębickiej Grupy Teatralnej, no ale również jest ta kwestia stajni metamorficznej. Z tego co wiem, to planujecie już kolejną, trzecią edycję waszego festiwalu Wieczoru Metamorficznego. Co tam się ukaże w tym roku? Co, co, co planujecie na ten, na tą edycję dla, dla publiczności, dla gości?
<laughs> tak jak powiedziałeś, trzecia edycja, więc już mogę zapowiedzieć, że znamy datę, więc dwudziestego szóstego sierpnia odbędzie się po raz trzeci, odbędą się ogólnopolskie spotkania teatralne, Wieczór Metamorficzny we wsi Nowina, w naszym ośrodku teatralnym. No i chcielibyśmy poszerzyć trochę ten repertuar, więcej zespołów zaprosić jeszcze. Ideałem by było, gdyby ten, te wieczory metamorficzne, bo w zasadzie teraz myślę już o wieczorach metamorficznych, żeby te ogólnopolskie spotkania teatralne przeciągnęły się być może na początku na dwa dni, może kiedyś w przyszłości na trzy.
Ziębicka Grupa Teatralna, e, Stajnia Metamorficzna, no to to już są słowa, które tutaj padają po raz kolejny w naszym wywiadzie. No ale ciężko takie rzeczy prowadzi się samemu, prawda? Jakby czy macie jakieś wsparcie zewnętrzne, ludzi, którzy was tutaj no, wspomagają w, w tej pracy i w tworzeniu?
No już od samego początku, przynajmniej od, od tego, kiedy się troszeczkę na zewnątrz zaczęliśmy wychylać z naszą, z naszą działalnością, z naszą pracą teatralną tutaj w gminie Ziębice. <clears throat> Zostaliśmy wsparci przez, przez gminę Ziębice, przez burmistrza pana Mariusza Szpilarewicza. Od razu gdzieś tam, od razu pod, pod swoje skrzydła nas wziął dyrektor Ziębickiego Centrum Kultury Mateusz Geroń, wielki miłośnik teatru, pozwolił nam korzystać z zasobów Ziębickiego Centrum Kultury, z tego miejsca, ze sceny, z sal. No i dał nam wolną rękę, żebyśmy działali, żebyśmy pracowali nad teatrem, tworzyli tutaj to środowisko. Dzięki wsparciu Ziębickiego Centrum Kultury udało nam się właśnie wyjechać na ten festiwal, bo to też jest transport, to są różnego rodzaju akredytacje. Trudno by było te pieniądze znaleźć po prostu, gdyby, gdyby nie to wsparcie.
Czy można was jeszcze jakoś wesprzeć?
No, oczywiście te potrzeby są duże, dlatego że y, sam wieczór metamorficzny i to, że chcemy się rozwijać, że robimy ten festiwal, <clears throat> to są, to już są duże koszty, gdzie musimy zaprosić zespoły, zaoferować im pewne, czy tam wyżywienie i tak dalej.
To my również zapraszamy i zachęcamy do współpracy z Jackiem Wilantewiczem yy, oraz do wsparcia zarówno Ziębickiej Grupy Teatralnej oraz Stajni yy, Metamorficznej. No i ja jeszcze raz dziękuję, Jacku, za to, że u nas byłeś. Gościliśmy dzisiaj zdobywcę Srebrnego yy, Rogu Myśliwskiego Króla Jana. No i co? Gratulacje, gratulacje. A ta trąbka to jest y, tylko taki statuetka, czy to faktycznie gra?
To faktycznie gra, to jest y, Srebrny Róg Myśliwski Króla Jana, ale chciałbym jeszcze tylko powiedzieć y, to, że oczywiście mówimy tutaj o naszej działalności, o tym, że no, prowadzę ten zespół razem z Tamarą, ale <laughs> ja chciałbym jeszcze wspomnieć o naszych wspaniałych aktorach, którzy tak świetnie się rozwijają i bez nich nie byłoby tej nagrody, także nie zrobiliśmy tego sami. I wszystkim serdecznie z tego miejsca dziękuję, którzy, którzy są w zespole Ziębickiej Grupy Teatralnej, którzy go tworzą. Jesteśmy naprawdę coraz bliżej siebie, tworzymy już taką rodzinę teatralną i myślę, że chcemy odnosić wspólnie kolejne sukcesy. I mogę teraz właśnie chyba w ten róg dmuchnąć. Do dzieła.
Dzięki wielkie.